Siemano widzowie. Mój pluszek nie znikł, Jezu, kocham go. <laughs> Jest nowy update. Tak, jest nowy update. No to wiecie, co można robić? Można robić zdjęcia. Można dać takie coś. Fajne. Y, idziemy patrzeć, co się zmieniło. Zostało pododawane grille i takie lodówki. Sorry za lagi, ale... Właśnie, zostało dodane to. Zostało tam coś ten dachami zostało pozabudowane. Z-, do-, zostanie dodane nowe piętro. Proszę bardzo, nowe piętro będzie. Proszę, o, mamy. I są nowe kosmetyki, proszę bardzo. No, to co jeszcze? Zostało zmienione jeszcze stamp. Czy wy to rozumiecie? Tu mamy jakieś ten, e, mamy windę, tu mamy takie coś. Yy, tak. Ale dalej jest tam, tam coś zrobili. I no. Coś tu się zmieniło? Może? A tu nie byłem, bo nie mogłem wyjść. Eee, tu nie. Więc tak wygląda nowy update. I to taki będzie króciutki odcinek z update'u. A jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie na kanał. Nie, nie, nie wpadajcie na żaden k- <laughs> Nie, to dobra. Wpadnie, dajcie na inne kanały. Pozwalam, <laughs> nie jestem takim toksykiem jak mój kolega. Yy, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. I pa, pa! Krótki odcinek dzisiaj, bo no. Pa, pa!